pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. pięćdziesiąt, lewy cztery plus długi, do prawy pięć, osiemdziesiąt, przez most trzymaj lewą, do prawy nawrót nie ciąć, to lewy trzy zać, dziewięćdziesiąt, lewy trzy nie ciąć, do prawy trzy plus, sto, za szczytem lewy cztery krótki, do prawy trzy plus nie ciąć, do lewy trzy plus, sto, prawy cztery nie tnij zać, do lewy cztery plus, sto, na szczycie prawy do lewy max, sto dziesięć, lewy trzy długi w dwa nie tnij, siedemdziesiąt, prawy dwa plus, czterdzieści, lewy dwa nie tnij, dwieście, prawy trzy plus krótki nie tnij, sto, lewy trzy plus krótki, siedemdziesiąt, hamowanie lewy opór nie tnij, trzysta pięćdziesiąt, hamowanie lewy dwa plus nie tnij, do prawy trzy nie tnij, sto pięćdziesiąt prostój, lewy opór na stopie, dwieście pięćdziesiąt, hamowanie prawy dwa nie ciąć z głównej, pięćdziesiąt, prawy cztery, prawy cztery, osiemdziesiąt, lewy cztery na szczycie, do lewy trzy plus nie ciąć zać, siedemdziesiąt, prawy pięć krótki, osiemdziesiąt, prawy trzy plus nie tnij, dziewięćdziesiąt, lewy trzy plus nie tnij, może więcej, sześćdziesiąt, prawy pięć, trzydzieści, prawy trzy nie tnij, stodoła na zewnątrz, siedemdziesiąt, prawy cztery plus, do prawy pięć, dziewięćdziesiąt, za szczytem prawy cztery może do lewy max, odpuść przed mostem hopa, sto pięćdziesiąt, prawy cztery plus, hamowanie lewy dwa plus, nie ciąć zać, do prawy nawrót. Lewy dwa plus do prawy dwa, czterdzieści lewy dwa plus, prawy trzy nie tnij, do lewy cztery. Lotna.